Dostałeś zawiadomienie o zamiarze wszczęcia kontroli z Inspekcji Transportu Drogowego, dostałeś tam dwadzieścia kilka pozycji do przygotowania. Zastanawiasz się, co z tym zrobić, nigdy tego nie miałeś. Dzisiaj o tym, jak przygotować się do wizyty inspektorów transportu drogowego w Twoim przedsiębiorstwie, co można z tym zrobić, czy rzeczywiście można odmówić takiej kontroli, jakie są możliwości, aby tą kontrolę przejść bez problemu, czy można nie poddać się kontroli, jakie są konsekwencje, co trzeba przygotować, skąd wziąć pliki, ile tego wszystkiego jest do zrobienia, czy można zadzwonić do inspektora przed kontrolą i z nim się na coś umówić. Dzisiaj o tym zaczynamy. Kanał napędzają ewicenter, Centrum Ewidencji Czasu Pracy Kierowców, wypłat wynagrodzeń i całego wsparcia dla firm transportowych. EwiEkspert, baza wiedzy, artykuły, poradniki, webinary, nagrania i szkolenia wideo. Wszystko, aby wiedzieć, co się dzieje w transporcie. Ewisystem, polskie oprogramowanie do rozliczania kierowców, wynagrodzeń i dowolnych składników, jakie pojawiają się na listach płac w firmach transportowych. Cześć, nazywam się Mariusz Hędzel. Skoro tutaj jesteś, to na tym kanale interesują Cię prawdopodobnie informacje związane z transportem drogowym, rozliczaniem kierowców, czasem pracy kierowców oraz wszystkim, co jest z tym mniej więcej związane dookoła. Jeżeli jesteś właścicielem firmy, jeżeli jesteś osobą zarządzającą, to ten kanał jest dla Ciebie. Jeżeli świadczysz usługi związane z obsługą transportu, to też znajdziesz tutaj wiele informacji ciekawych. Zatem subskrybuj ten kanał, będzie mi bardzo miło. Sporo osób zagląda tutaj od przypadku do przypadku, a co tydzień są nowe odcinki, więc żeby nie przegapić, zasubskrybuj, kliknij łapkę w górę, dzwoneczek, zaznacz, że wszystkie informacje chcesz mieć powiadamiane. Będzie dla mnie to informacja, że mam dalej ten kanał prowadzić, że jest to dla Ciebie ciekawe i będę Ci za to bardzo wdzięczny. Dzisiaj na tapet bierzemy temat zawiadomienie o zamiarze wszczęcia kontroli. Kilka dni temu jeden z naszych klientów otrzymał takie zawiadomienie. Oczywiście nigdy nie miał, bo to jest tak, że ktoś już przeszedł tą kontrolę, to ma trochę inne podejście. Ale jeśli ktoś z Was jeszcze nie miał kontroli I T D, nie miał kontroli z inspekcji pracy, po prostu jest gdzieś w tym swoim funkcjonowaniu trochę niedoświadczony i to nic złego. To też jeden z mitów wielkich, że podobno każda firma musi być co pięć lat skontrolowana. Takie jest założenie, takie może być czasami przewidywanie, że każdy, każda firma transportowa od momentu, kiedy powstała, to w ciągu tych pierwszych pięciu lat powinna być zweryfikowana. Niestety tak nie jest, a może stety. To jest ten jeden z tych elementów, który przez dostępność inspektorów może sam się nawet łagodzi, czyli jeżeli nic złego się nie wydarza, to po co do firmy transportowej ma przyjść kontrola Inspekcji Transportu Drogowego? Kontrola jest najczęściej wynikiem albo donosu, albo kontroli drogowej, <clears throat> na której jeżeli się okazuje, że przy weryfikacji jednego kierowcy są tam naruszenia takie bardzo fundamentalne, załóżmy nie ma uzupełnianych wpisów manualnych na tachografie, kierowca nie do końca potrafi obsługiwać ten tachograf, nie wie, że powinien robić wydruki w związku z naruszeniem. Naruszenia się pojawiają, ale jak operacyjnie te naruszenia są potem rozwiązywane, czy one służą jakiegoś, jakiejś nauce, jakiejś edukacji. Jeśli na drodze się okazuje, że firma nie do końca funkcjonuje w sposób taki super prawidłowy, to taka firma jest potem dedykowana do kontroli w przedsiębiorstwie i przychodzi zawiadomienie. W tej chwili widzicie na ekranie przykładowe zawiadomienie sprzed kilku dni, w której, jak widać, jest bardzo dużo pozycji związanych z tym, co należy przygotować. Takie zawiadomienie musi się pojawić najpóźniej, czyli no macie co najwyżej gwarantowane siedem dni przed wizytą. Natomiast uspokajam, jeżeli nawet już przychodzi takie zawiadomienie, to bardzo często ono jest za dwa tygodnie, ta kontrola za trzy przewidywana. Jest tam podana data, informacja i że właśnie w tym czasie przyjedzie do Was inspektor do siedziby firmy. Najczęściej jest to dwóch inspektorów, którzy generalnie przyjeżdżają i taka kontrola przebiega w sposób dość spokojny. To nie jest jakiś wielki nalot, który fizycznie nagle spowoduje, że pół firmy będzie się bało wyjść z pokoi. Jeżeli fizycznie wchodzą inspektorzy, to trzeba im przedstawić jakby osobę upoważnioną, osoba upoważniona, częściej właściciel, jakby funkcjonuje w tej, w tej, w tej kontroli, przygotowuje się dokumenty, przekazuje się to, co jest do przekazania, czyli właśnie te elementy z zawiadomienia, zaraz o tym powiemy sobie. Inspektorzy zaglądają do dokumentów, jakie są w siedzibie firmy i mogą coś sobie zażyczyć, zażądać kopii na przykład lub zabrać te dokumenty do dalszej analizy. Natomiast najczęściej jest to kwestia przeglądnięcia. Jeżeli niczego tam mniej więcej nie trzeba weryfikować, to już na tym etapie są spisywane informacje, wnioski, co było, czego nie było i to się potem pojawi w protokole pokontrolnym. I teraz na takim zawiadomieniu macie na przykład informację, żeby przygotować listę kierowców, którzy byli zatrudnieni i wykonywali przewozy drogowe w ostatnich, e, ostatnich sześciu miesiącach, a tak naprawdę w ostatnich dwunastu, bo już ostatnie sześć miesięcy będzie służyło do naliczenia ewentualnej ogólnej granicy, na przykład kary finansowej. Natomiast w ogóle cała lista kierowców za ostatnie dwanaście miesięcy będzie elementem do weryfikacji, czy realizowane przewozy były tylko i wyłącznie poprzez kierowców, którzy mieli prawidłowe uprawnienia. I te rzeczy będą zweryfikowane, czyli ci, jak ci kierowcy się pojawią potem w plikach cyfrowych, bo kolejnym elementem jest przygotować pliki cyfrowe z odczytów kart kierowców oraz pojazdów, które są, które przy pomocy których były realizowane przewozy w, w danej firmie, za ostatnie dwanaście miesięcy. A zatem to nie jest kwestia za ostatni odczyt, taki tam był kiedyś w zeszłym miesiącu, tylko trzeba właśnie przetrzymywać te wszystkie odczyty z poprzednich dwunastu miesięcy zgodnie z zasadami. I w przypadku plików cyfrowych będzie weryfikowana terminowość ich, właśnie ta odległość co najwyżej dwadzieścia osiem dni od poprzedniego odczytu, czyli raz na dwadzieścia osiem dni karty kierowcy musiały być sczytywane, nawet jeśli kierowca nie jeździł, no bo skąd wiadomo, że nie jeździł, a samochody co najwyżej co dziewięćdziesiąt dni, ale ja zalecam też odczytywanie częstsze. Dzisiaj już nie jest z tym taki duży problem, bo macie systemy zdalnych odczytów, tam są harmonogramy do funkcjonowania, czyli do ustawiania tych odczytów, więc nie jest to, nie będzie to problem. Przejdźmy dalej. Potem mamy informacje o uprawnieniach i to mogą być jakiekolwiek dokumenty, które potwierdzają, że kierowca ma prawo jazdy odpowiedniej kategorii oraz przeszedł wymagane szkolenia i ma badanie lekarskie i orzeczenie psychologiczne, czyli tak zwany kod dziewięć pięć. Jeżeli to będą kserokopie prawa jazdy, co oczywiście działy kadr będą tutaj oponować, że nie powinno się robić kserokopii prawa jazdy, ale na potrzeby Inspekcji Transportu Drogowego kopia prawa jazdy, która potwierdza, że kierowca ma aktywne badania lekarskie, jest wystarczająca. Jeżeli nie jest to kopia prawa jazdy, to są to kopie tych właśnie potwierdzeń odbycia szkolenia, zaświadczenia lekarskiego i orzeczenia psychologicznego, które trzyma się też w teczkach osobowych kierowców. I to się pokazuje. Tego inspektorzy nie zabierają ze sobą, tylko to sprawdzają, czy jest, czy było i będą ewentualnie sobie odnotowywać przy liście kierowców, przy nazwiskach, że tacy kierowcy mają i zostali zweryfikowani. Lista kierowców, to co powiedziałem, że ona była, czy ona musi być alfabetyczna? Są różne to metody. My, przygotowując firmy transportowe naszych klientów do kontroli, mamy też swoją metodę przygotowania list w taki sposób, żeby ona była czytelna dla inspektora, żeby ona sugerowała na przykład, że ci kierowcy jeżdżą, a ci kierowcy są przypadkowi, na zasadzie byli sporadycznie wykorzystywani do tras i jakby nie ma zbyt dużo danych, żeby inspektorzy sobie to zweryfikowali i nie wzięli na przykład przez przypadek jakiejś grupy kierowców, która potem się okaże, że w sumie to nie jeździła zbyt wiele miesięcy w tej firmie i kontrola będzie musiała być jakoś tam rozszerzona o kolejnych kierowców. Ani inspektorom, ani nam nie jest to do niczego potrzebne. Więc listę kierowców też przygotowujemy w taki sposób, żeby ona miała do czegoś służyć, ale to jest tylko lista kierowców. Jeśli chodzi o sposób, metodę, to zostawiam na już współpracę z naszymi klientami. Potem mamy bardzo dużo list odnośnie list tych elementów dokumentów, typu umowy, współpracy. Mamy też na przykład C M R-ki, potwierdzenia przewozów, mamy listy przewozowe, mamy faktury związane z zleceniami transportowymi. Mamy też obowiązek wskazania osoby, jeżeli mamy, jest to firma transportowa y, posiadająca licencję na przewóz, to jest obowiązek wskazania osoby zarządzającej, która posiada certyfikat kompetencji zawodowych. To też jest elementem weryfikacji, czy taka osoba funkcjonuje, czy w sposób rzeczywisty tą firmą zarządza i czy uczestniczy w życiu firmy, tak to nazwijmy, żeby ewentualne problemy i naruszenia w tej firmie korygować, w jakiś sposób doradzać, czy nadzorować tak, żeby one były wszystkie realnie prawidłowo wykonywane. Taka osoba też odpowiada finansowo, tak to nazwijmy, za naruszenia, za niedopełnienie swoich obowiązków. I tutaj też jest kilka rzeczy, które warto wspomnieć. Osoba z certyfikatem to może być właściciel firmy, ale może być też osoba, która jest zatrudniona w firmie, na przykład jakiś dyrektor, menadżer transportu, logistyk, ale może być to również osoba zewnętrzna, która doradza, która zarządza na podstawie kontraktu, na podstawie umowy B dwa B zewnętrznie takiej firmy transportowej i między właścicielem, firmą, a taką osobą zarządzającą też zawiera się kontrakt, w którym się ustala zakres obowiązków, ustala się, kto te obowiązki będzie realizował i za, za które jest odpowiedzialny, dlatego że jest oczywistym, że jedna osoba z certyfikatem nie ogarnie całej firmy, która ma, nie wiem, dwudziestu, pięćdziesięciu, stu pięćdziesięciu czy trzystu kierowców i trzysta samochodów. Warto jest też wspomnieć w takim kontrakcie, kto jest odpowiedzialny za odpowiednie właśnie zakresy i, i przestrzenie firmy transportowej i wtedy to taka osoba, jeśli jest nieterminowy odczyt wykonany przez właśnie osobę odpowiedzialną za odczyty kierowców, za zarządzanie taborem, to taka osoba odpowiada za naruszenie dopełnienia obowiązków, a nie osoba z certyfikatem. Warto również taką umowę mieć i przedstawić, żeby pokazać, kto dokładnie jest odpowiedzialny za zakres odpowiednich czynności firmy transportowej. Niekoniecznie sama osoba z certyfikatem kompetencji pod to podlega. Mamy też w tym dokumencie, w tym zawiadomieniu na przykład wezwanie odnośnie zaświadczeń czy sprawozdań odnośnie przewozów materiałów niebezpiecznych, tak zwanych A D R-ów. Jeżeli nie przewozicie takich rzeczy, to tego nie trzeba przygotowywać. Dochodzimy do clou. Z całego tego zawiadomienia, z tych dwudziestu trzech, dwudziestu pięciu podpunktów, jakie są w tym zawiadomieniu, tak naprawdę jest ustalane, jest weryfikowane na miejscu kilka sztuk, które są weryfikowane tu i teraz z dokumentów, a z pozostałych elementów są brane pod uwagę lista kierowców, lista samochodów, lista aktywnych wypisów z licencji dla pojazdów dla tego, dla tej firmy, pliki cyfrowe w komplecie i tematy związane z ewentualnymi wyjaśnieniami, które dotyczą naruszeń, jakie w tych plikach się pojawią podczas weryfikacji u inspektora. Więc te wszystkie wydruki z tachografów, te wszystkie oświadczenia kierowców, jaki był powód naruszeń, należy w tym miejscu też dostarczyć, więc to też przypominam, na tych odcinkach już tutaj na tym kanale było, że warto to przygotowywać i warto to archiwizować. I kierowcy mają to oddawać najszybciej jak się da, po tym jak już nie muszą posiadać tego na pokładzie samochodu, czyli po pięćdziesięciu sześciu dniach teraz przetrzymywania takiego wydruku, takie wydruki trafiają do firmy na potrzeby właśnie takiej kontroli. I teraz gdzie ta kontrola się odbywa? Zawiadomienie polega na tym, że przyjeżdża takie, taki, tacy inspektorzy przyjeżdżają do siedziby firmy i będą na przykład również przy okazji weryfikować bazę eksploatacyjną. Czyli jeżeli taka siedziba firmy ma obok siedziby bazę eksploatacyjną, to inspektorzy po prostu obejrzą, czy to jest faktycznie realna baza, gdzie te samochody parkują, mają gdzie być serwisowane, mają gdzie funkcjonować, żeby taka firma nie była skrzynką pocztową, tylko faktycznie była gdzieś zlokalizowana w sposób praktyczny. Jeżeli siedziba firmy i baza eksploatacyjna są w różnych miejscach, to też może się okazać, że inspektorzy, jeśli mają w zakresie kontroli weryfikację takiej bazy eksploatacyjnej, przejadą się najpierw tam, a dopiero potem pojawią się w siedzibie firmy. Czy można kontrolę przerzucić w inne miejsce? Można. Można na przykład umówić się z inspektorem, można zadzwonić, żeby przeprowadzić tę kontrolę w siedzibie inspektoratu, czyli przywieźć wszystkie dokumenty do siedziby inspektoratu i tutaj inspektorowi to wszystko przedstawić oraz zostawić mu wymagane rzeczy, dokumenty, pendrive'a czy płytę z plikami cyfrowymi D D D. To nie mają być wydruki z plików, tylko to mają być komputerowe pliki zapisane na nośniku, który przekazujemy inspektorowi w ramach kopii. Można również ewentualnie wskazać inne miejsce lokalizacyjne, czy to będzie jakiś przedstawiciel, który, który te dane przetrzymuje, na przykład firma zewnętrzna, która obsługuje. I teraz tu się pojawiają pytania do nas, jako do firmy ewicenter, która obsługuje transport i kierowców, i firmy transportowej, właścicielom pomaga w takich zakresach, czy może być kontrola u nas? Generalnie może być, ale ja osobiście tego nie polecam. Dlaczego? Dlatego, że w momencie, kiedy pojawia się w całym procesie kontrolnym, w tym kontakcie z inspektorami, jakaś zewnętrzna osoba, zewnętrzna firma, która nosi takie, takie wrażenie, że będzie teraz bardzo mocno ćwiczyła sytuację, będzie inspektorów tam formalnie, formalnie pilnowała, żeby nie mogli zrobić tego czy tamtego, okazuje się, że przynosi to efekt całkowicie odwrotny. Dlatego ja osobiście nie polecam mieszania się pomiędzy właściciela czy osoby zarządzające faktycznie w firmie, w firmie transportowej, a inspektora kogoś z zewnątrz, bo to były tylko niepotrzebne emocje. My jako firma faktycznie przygotowujemy i pomagamy Wam przygotować te dokumenty. One są po prostu przygotowane w czytelnej formie, tak jak wiemy, że inspektorzy z tego praktycznie korzystają. Takie dokumenty są przeglądane w, w ramach wizyty inspektorów właśnie czy w firmie transportowej, czy ewentualnie są przeglądane, kiedy zawieziecie te dokumenty do inspektoratu. Inspektor wie, że ma sobie to przeglądnąć, weźmie sobie co potrzebuje i potem cała już dalsza, dalsze procesy, dalsza, dalsze czynności są wykonywane w sposób korespondencyjny, więc nie ma żadnego powodu, żeby później już gdzieś się angażować. Wtedy rzeczywiście już osoby, które znają się na tym i praktycznie Was obsługują, uczestniczą w takiej kontroli. Natomiast pierwszy ten, ten efekt, ten kontakt jest tylko na poziomie przygotowania sobie dokumentów, przekazania do, do kontroli. Jak najbardziej zalecam, żeby był po Waszej stronie. My tylko Was wspieramy mentalnie, bo to jest bardzo wygodne, to jest bezpieczne, to jest praktyczne i nie wywołuje zbędnych emocji. Jest to tak przygotowane, że w praktyce nawet nie trzeba się odzywać i rozmawiać z inspektorami specjalnie. Oni po prostu wiedzą, co dostają, widzą, że mają przygotowane dokumenty. I taka wizyta inspektorów w firmie transportowej trwa od godziny do dwóch, zależy ile tych danych jest do przeglądnięcia. Oni sobie wtedy spokojnie wstają, wychodzą, zabierają to, co potrzebują i potem już się kontaktują z Wami e, korespondencyjnie.
Zatem jeśli dostałeś takie zawiadomienie, to nic się złego nie wydarzyło. Skontaktuj się z nami, powiemy Ci, jak to przygotować, co warto jest mieć, czego nie pokazywać, jak przygotować uzupełnienie dokumentów za braki wpisów manualnych, dlatego że to, że kierowcy nie wykonali wpisów manualnych, no to okej, tak bywa, ale przy kontroli w przedsiębiorstwie można to uzupełnić i należy uzupełnić każdą brakującą minutę, gdyż inspektorzy mogą za każdą minutę wystawić karę za, za okazanie do kontroli niepełnych danych o aktywności kierowcy. W związku z tym tutaj są narzędzia do tego, żeby wykryć takie braki, przygotować i taki zestaw dokumentów bez podpisów kierowców. Tu nie wymagane są żadne tak zwane urlopówki czy zaświadczenia. To jest całkowicie osobny zestaw dokumentów uzupełniających właśnie dane z tachografu, żeby inspektor, porównując sobie te odczyty w swoim komputerze, w swoim programie kontrolnym, zweryfikował i potwierdził, że nie ma tutaj zarzutu okazania braku danych. Więc jeśli masz takie zawiadomienie, nie wiesz, co z tym zrobić, tutaj pod tym odcinkiem jest link do bezpłatnej konsultacji. Możesz się z nami skontaktować, wytłumaczymy Ci tak po prostu, co z tym zrobić. Jeżeli będziesz miał potrzebę większej współpracy, zaoferujemy nasze usługi, przeprowadzimy Cię przez tę kontrolę. Będziesz miał ten pierwszy raz za sobą, a kolejne już naprawdę będą łatwiejsze. Nie jest to nic złego, to jest tylko kontrola Inspekcji Transportu Drogowego. Naruszenia są w każdej firmie, mandaty nie są zabójcze aż tak bardzo, jak to, że nie wyciąga się potem konsekwencji z takiej kontroli, czyli nie uczymy się, nie poprawiamy i nie naprawiamy sytuacji. Wtedy już dochodzi do utraty dobrej reputacji, wtedy dochodzi do utraty uprawnień, utraty licencji i tego nie chcemy. Też zapraszam Cię dzisiaj już na odcinki naszych webinarów. W momencie, kiedy będziemy pokazywać, jak dziś weryfikujemy uprawnienia kierowców z systemu C E P I K. Ministerstwo Cyfryzacji wypuściło już taką możliwość, zatem w naszym oprogramowaniu i w naszych usługach rozliczania kierowców macie już w standardzie gwarancję weryfikacji codziennej, czy przypadkiem któryś z kierowców nie utracił prawa jazdy i nie powinien już być wysyłany przez Ciebie w trasę, bo to ryzykujesz swoją licencją. Taka sytuacja wpłynie na całą Twoją firmę, więc warto to weryfikować. Zapraszam Cię do współpracy. Link pod tym odcinkiem. Tyle na dziś. Do zobaczenia za tydzień. Cześć.